Troska o środowisko naturalne oraz jakość życia mieszkańców są priorytetem dla miasta i gminy Siewierz. W ramach ciągłej walki ze smogiem, co za tym idzie poprawy jakości życia mieszkańców, miasto i gmina Siewierz zapowiada częstsze kontrole terenowe w zakresie spalania odpadów i paliw złej jakości. Oprócz zapowiadanych kontroli, gmina Siewierz stawia również na edukację ekologiczną, a w ramach podpisanego porozumienia pomiędzy gminą Siewierz a Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska pracownicy Urzędu Miasta i Gminy Siewierz pomagają wypełnić wnioski w ramach programu Czyste Powietrze.
Gmina Siewierz w ramach walki ze smogiem prowadzi zadania informacyjne, edukacyjne. W dwa tysiące dwudziestym roku został rozbudowany system monitoringu jakości powietrza o dodatkowe trzy czujniki. Aktualnie na terenie gminy Siewierz mamy dziewięć czujników jakości powietrza. W ramach rozbudowy systemu zostały również zamontowane i zakupione zestawy edukacyjne do placówek oświatowych. Te zestawy znajdują się w pięciu szkołach. Na monitorach, które znajdują się w placówkach oświatowych, na bieżąco wyświetlane są dane dotyczące jakości powietrza z czujnika, który znajduje się w najbliższej odległości od szkoły. Ten system monitoringu jakości powietrza ma na celu edukację ekologiczną dzieci i młodzieży, a także ma za zadanie ułatwić dyrektorom danej placówki wprowadzenie alarmów smogowych. Mieszkańcy mogą kontrolować aktualny stan jakości powietrza za pośrednictwem strony internetowej Urzędu Miasta i Gminy Siewierz. Tam została utworzona zakładka pod nazwą Monitoring jakości powietrza.
Szanowni mieszkańcy miasta i gminy Siewierz, zachęcam, aby nasi mieszkańcy miasta i gminy Siewierz korzystali z, również z programu Czyste Powietrze. I również nasi pracownicy urzędu pomagają naszym mieszkańcom składać wnioski do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i również w tym zakresie nasi mieszkańcy już korzystają z tej oferty pomocy tutaj na miejscu w urzędzie, aby prawidłowo ten wniosek złożyć.
W ramach walki ze smogiem mieszkańcy mogą skorzystać z dotacji w ramach programu rządowego Czyste Powietrze. Program Czyste Powietrze jest to program, który został ogłoszony przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na najbliższe dziesięć lat, czyli do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Program ten na terenie województwa śląskiego realizowany jest przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. W ramach tego programu mieszkańcy mogą liczyć na pomoc do wymiany starych źródeł ciepła, do termomodernizacji obiektów, do wymiany stolarki okiennej, drzwiowej. Dotacja przysługuje również na instalacje fotowoltaiczne, a także pompy ciepła. Program Czyste Powietrze został podzielony na takie dwa warianty, wariant podstawowy i wariant podwyższony. Wariant podstawowy, maksymalna kwota dotacji do trzydziestu tysięcy złotych w zależności od realizowanego zadania. O ten wariant mogą starać się beneficjenci, których średni roczny dochód nie przekracza stu tysięcy złotych. Natomiast wariant podwyższony, Maksymalna kwota dotacji do trzydziestu siedmiu tysięcy złotych w zależności od zrealizowanego zadania i o ten wariant mogą starać się beneficjenci, którzy spełnią warunek. Miesięczny dochód na jednego członka gospodarstwa nie przekroczy kwoty tysiąc czterysta złotych w przypadku gospodarstwa wieloosobowego bądź kwoty tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt złotych w przypadku gospodarstwa jednoosobowego. Aby skorzystać z tego wariantu rozszerzonego, należy uzyskać zaświadczenie o dochodach. Takie zaświadczenie wydawane jest przez Ośrodek Pomocy Społecznej w Siewierzu na wniosek beneficjenta. W ramach podpisanego porozumienia pomiędzy Gminą Siewierz a Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska pracownicy Urzędu Miasta i Gminy Siewierz pomagają wypełniać wnioski w ramach programu Czyste Powietrze. Aby skorzystać z pomocy pracownika, należy się z nim skontaktować telefonicznie i umówić termin spotkania.
Zależy władzom samorządowym miasta i gminy Siewierz na tym, aby nasze środowisko było coraz czyściejsze, abyśmy nie zatruwali naszego środowiska, aby ograniczyliśmy smog, który jest niestety jeszcze często spotykany na terenie miasta i gminy Siewierz, szczególnie w tym okresie grzewczym. Już ten okres pokazuje, że mamy takie dni, gdzie przekraczamy normy zanieczyszczenia, a więc jedyna droga do poprawy warunków życia mieszkańców to jest po prostu wymiana pieców na piece ekologiczne. Zresztą ustawa i uchwała Sejmiku Województwa Śląskiego obliguje do tego, aby mieszkańcy wymieniali piece na piece ekologiczne w, w poszczególnych latach, tak jak ta uchwała precyzuje. A więc jest czas najwyższy, abyśmy wszystkie te kopciuchy w Siewierzu zlikwidowali.
W ramach walki ze smogiem gmina Siewierz prowadzi kontrole terenowe w zakresie spalania odpadów w piecach centralnego ogrzewania i jakości stosowanego paliwa. Kontrola prowadzona jest w sposób wyrywkowy.